Witam Was na kanale Budowa Dzień po Dniu. Dzisiaj odcinek o tym, czy tak łatwo jest być deweloperem? Nie do końca. Zapraszam. Za nami dość długi okres, który na początku chciałem nazwać sprintem, ale jednak nazwijmy go maratonem. Inwestycje, które zaczynaliśmy mniej więcej dwa lata temu w Warszawie, w okolicach Warszawy, dobiegały końca przez ostatnie miesiące i skłoniło nas to do wykonania pewnego rodzaju podsumowania. Zwłaszcza że w ciągu ostatniego kwartału dwa zawiadomienia o zakończeniu budowy bez sprzeciwu ze strony nadzoru budowlanego spowodowały, że bardzo, bardzo rozluźnił nam się ten rynek wokół Warszawy. Dzięki temu mamy chwilę na refleksję, także podzielimy się w tej chwili z Wami kilkoma uwagami z tych ostatnich dwóch lat pracy. Warto też zauważyć, że tak na dobrą sprawę to nie tylko trwa, trwał proces budowy, wznoszenia tych obiektów, ale to też był proces budowania relacji, trwalania relacji z inwestorami, obserwowania też naszych inwestorów w czasie ich, ich wzrostu. Stąd chciałbym też pewne wnioski i podsumowania wykonać dla osób, które zastanawiają się, jak to jest być deweloperem, czy warto być deweloperem i czy to jest faktycznie tak, jak wszyscy mówią, że zarabia się kokosy przy małej ilości pracy. Dzięki właśnie tym miesiącom wspólnie spędzonym, możliwości obserwowania tych ludzi z bliska, jak pracują, obserwowania ogromu pracy, które wkładają w ten proces, muszę jednoznacznie powiedzieć, że bycie deweloperem to nie jest taka prosta podróż, łatwa podróż. Oczywiście mm, znajdą się tacy, którym się uda spektakularne sukcesy odnosić, którzy nawet powiedzą, że jest to bułka z masłem, świetne pieniądze, ale w czasie tych prawie dwudziestu czterech miesięcy, gdzie tych inwestycji było kilka, widziałem, jak z wielkimi problemami trzeba się borykać w momencie, kiedy załatwia się finansowanie, zabezpiecza się finansowanie w trakcie, trzeba reagować na bieżąco na te wszystkie sytuacje, które mają miejsce, kryzysy, nie kryzysy, różnego rodzaju pandemie, które się mogą pojawić, co zresztą pokazała tak dawna historia. Zmiany rynkowe, brak rąk do pracy. Teoretycznie zatrudniacie nas po to, żebyśmy prowadzili budowę, bądź zatrudniacie jakiegokolwiek innego inżyniera bądź menadżera, żeby prowadził waszą budowę. Ale to nie jest rozwiązanie wszystkich problemów. Cały czas pozostaje ogrom, ogrom rzeczy, które trzeba wykonywać. Oczywiście można wszystko oddać do poszczególnych działów, ale wiadomo, na to trzeba też mieć pieniądze. Utrzymanie każdego działu, działu sprzedaży, działu budowania czy działu marketingowego, to wszystko wymaga nakładów finansowych. Bardzo często inwestorzy decydują się, żeby większość z tych działów brać na siebie. Bardzo, bardzo przestrzegam przed myśleniem, że budowa czy proces deweloperski to jest tylko i wyłącznie trzy minuty na zbudowanie, sprzedaż, pieniążki i wakacje. To jest naprawdę ciężka, ciężka harówa, którą oczywiście możemy upraszczać, ale niestety bardzo często to się upraszcza na zasadzie zmniejszenia jakości, olewania za przeproszeniem pewnych rzeczy, których nie warto olewać. Nasi inwestorzy decydowali się w każdym momencie, kiedy pojawiały się trudne decyzje do podjęcia, żeby wychodzić w kierunku potencjalnych nabywców swoich lokali, które, które są wznoszone. To się często wiąże z dodatkowymi kosztami. Koniec końców, w momencie, kiedy nie ma sprzedaży, w momencie, kiedy pieniądz kosztuje, mamy kredyt deweloperski, kiedy właśnie nie ma potencjalnych nabywców gdzieś tam na horyzoncie, kiedy już wiemy, że trzeba będzie przetrwać kilka miesięcy dłużej niż zakładaliśmy, no to to jest próba charakteru. Próba charakteru, którą nie każdy jest w stanie przejść. Ważne jest, żeby nie zawyżać swoich oczekiwań na wejściu, bo prawda jest taka, że jak człowiek jest przygotowany na tą ciężką pracę, to odniesie sukces. Tylko niestety trzeba walczyć. Omówmy więc, co się może wydarzyć, gdy inwestor przejmuje na siebie kompetencje danego działu. Poszczególnie wytniemy sobie każdy z, z tych głównych oczywiście działów, które duża firma deweloperska będzie miała w swoich zasobach pracowników obstawiających te dane stanowiska. Oczywiście możemy zacząć od budowy, to będzie najlepszy przykład z mojej perspektywy, ponieważ ja teoretycznie te kompetencje zabieram inwestorowi, żeby za niego wznosić te właśnie budynki, które gdzieś tam się znajdują. Kiedy inwestor próbuje na własną rękę skupić się na budowaniu, zwłaszcza w systemie gospodarczym, dopada go bardzo szybko roszczeniowość wykonawców, bo oczywiście my chcielibyśmy wierzyć w to, że firmy budowlane w Polsce, choć oczywiście z przymrużeniem oka zawsze możemy się z nich śmiać, ale jednak uważamy, że po drugiej stronie będziemy mieli dorosłego człowieka, który chce dać usługę i wziąć za nią pieniądze. A okazuje się bardzo często, że ci ludzie, wykonawcy z branży budowlanej, borykają się z ogromnymi problemami. Bardzo często podstawą są, są problemy finansowe, ale tak czy siak niejednokrotnie spotkałem się z sytuacją, że musiałem się zachowywać bardziej jak mediator, trochę może nawet jak psycholog. Gdzieś tam próbować znaleźć środek złoty między tym, czego oczekuje inwestor, tym, czego oczekuje wykonawca. W momencie, kiedy nie ma mediatora, czyli inwestor nie zatrudnia inżyniera i sam próbuje zarządzać tymi firmami wykonawczymi, bardzo często dochodzi do konfliktu interesów, no bo dwie strony sporu i nagle jedna z nich ma być mediatorem, to jest niewykonalne. Żeby być mediatorem oczywiście można dojść do porozumienia, ale to jest bardzo, bardzo trudne, wymaga ogromnej ilości inteligencji emocjonalnej od obydwu stron. Taka forma mediatora w tych wielu trudnych procesach, gdzie te konflikty powstają, wybuchają, bardzo ostre, ale na, na chwilę, jest bardzo przydatna. W momencie, kiedy inwestor rezygnuje z zarządzania przez menadżera, może spodziewać się tego, że będzie musiał prędzej czy później skonfrontować się z tym konfliktem, który powstanie między wykonawcą a nim. Drugi dział, który już jest co prawda poza moimi kompetencjami, ale obserwowanie z bliska tego środowiska dało mi pewną wiedzę w tym zakresie, no to oczywiście dział sprzedaży. Akurat to jest dział, który bardzo często jest przytulany przez inwestora faktycznie, żeby wykonywać to samemu, chociażby dlatego, że wielu inwestorów wcześniej zajmowało się sprzedażą różnego rodzaju usług, ale też i nieruchomości. I tutaj oczywiście najmniejsze jest ryzyko w mojej ocenie, żeby e, zrobić sobie duży problem z niesprzedawania tych kompetencji na zewnątrz, ale niestety pamiętajmy, że proces sprzedaży budynku trwa bardzo długo i w momencie, kiedy my jesteśmy inwestorem i sprzedawcą, łapiemy tego potencjalnego nabywcę i przez miesiące z nim prowadzimy rozmowy, wprowadzamy go na budowę w trakcie realizacji, potem jesteśmy przy wydawaniu lokalu i dalej przy obsłudze usterek ewentualnych, usterek pogwarancyjnych, to ta relacja już trwa bardzo długo. I zauważyłem z doświadczenia, że ludzie po mniej więcej trzech miesiącach stałego kontaktu bardzo skracają ten, ten kontakt. Starają się, przechodzą na taką stopę bardzo, bardzo prywatną. Oczywiście można ich dystansować, ale jest to dużo trudniejsze po tych trzech miesiącach. Uważam dlatego, że jak odda się sprzedaż zewnętrznym usługodawcom, kiedy on sam załatwia tylko ten krótki odcinek pomiędzy, a inwestor jest taką instancją wyższą, do której można się odnieść, do której można pojechać i porozmawiać, ale nie ma się jej na co dzień. Dużo łatwiej jest wtedy na bieżąco rozwiązywać pewne roszczenia, które pojawiają się zazwyczaj na koniec po wydaniu lokalu lub parę miesięcy po wydaniu lokalu. Bardzo często jest tak, że jeżeli staramy się wyjść twarzą do, frontem do nabywcy, no to mamy jakąś tam listę usterek, a potem prośbę, żeby zrobić jeszcze to, a potem może, a to może jeszcze tamto pan zrobi, może jednak sufit nam wyszpachlujecie. To się tak napędza, napędza, no bo mamy tą relację bardzo bliską i chcemy jednak pomagać tej osobie, sami też się z nią związujemy, a to później obciąża człowieka emocjonalnie. Jeżeli mamy jednego, dwóch klientów, jest to spokojnie do poradzenia sobie. Oczywiście jak jest ich dwudziestu czy trzydziestu, jest dużo trudniej. Są ludzie, którzy sobie z tym poradzą, ale nie oszukujmy się, jest jeszcze wiele innych kwestii, których lepiej nie łączyć w jednej postaci inwestora. Podstawowym zadaniem w mojej ocenie, może kluczowym zadaniem jest zapewnienie finansowania dla inwestycji. I tutaj nie ma dwóch zdań, że inwestor się tym zajmuje. Ale chciałbym też zwrócić uwagę na to, że nie warto brać w całości stuprocentowej odpowiedzialności za organizację tych pieniędzy. Warto korzystać z usług specjalistów, którzy chociażby są pośrednikami w kontakcie z bankiem, załatwiają kredyty po prostu. Chodzi o to, że tam te procesy i kontakt wymaga pewnej powtarzalności w działaniu. W momencie, kiedy załatwiamy jeden kredyt na osiemnaście miesięcy, na, na czternaście miesięcy, na dwanaście miesięcy, to jest mało. Jak się załatwia kilka kredytów w ciągu miesiącu, to już jest dużo. I nie oszukujmy się, to doświadczenie jest też dużo większe w momencie, kiedy mamy ten przemiał. Więc to jest jeden z tych działów, finansowanie, który oczywiście musi być pod pełną kontrolą inwestora, ale jednak uważam, że korzystanie ze specjalistycznych usług bardzo nam ułatwi proces, zabezpieczy nas przed potencjalnymi problemami wynikającymi chociażby ze złej umowy deweloperskiej w kredycie deweloperskim. I mam też taki przykład z jednej z inwestycji, gdzie faktycznie to finansowanie poszło bardzo nie po naszej myśli i wiem, z czym to się je. Wiem, jak ciężko jest budować, kiedy człowiek chce iść do przodu, a nie może, bo finansowanie, bo bank i ta umowa z nim podpisana jest taka, że no za każdym jednym, za każdą jedną próbą rozpędzenia się znowu następuje zaciągnięcie hamulca. Więc tutaj oczywiście pełna kontrola nad finansowaniem, zabezpieczenie finansowania budowy, ale we współpracy ze specjalistami. I tak samo, jeżeli chodzi o kwestię estetyki, decyzje o tym, jak mamy się pozycjonować na zewnątrz. Wiadomo, że każdy ma swój gust. Są ludzie, którzy bardziej uniwersalnie potrafią się odnaleźć, mają to wyczucie, są ludzie, którzy mają troszeczkę mniejsze umiejętności w tym zakresie. Warto słuchać uwag z zewnątrz. Tu akurat może niekoniecznie trzeba korzystać z usług miliona specjalistów, ale w momencie, kiedy wchodzi kwestia doboru elewacji, doboru loga firmy, osiedla, jakiejkolwiek kolorystyki na, na stronie internetowej, warto się radzić ludzi z zewnątrz. Warto sprawdzić, czy to, co nam się wydaje, że jest ładne, wydaje się tak samo ładne wielu osobom. Bo jak chcemy się stać jednoosobową armią, która zajmuje się wszystkim i decyzje są e, nie do, nie do zmiany, bo są najlepsze, no to w pewnym momencie zaczynamy tworzyć produkty pod siebie, a nie o to chodzi w sprzedaży, żeby robić coś, co nam się podoba. Chodzi o to, żeby sprzedawać to, co się podoba innym. Oczywiście jak ktoś jest dwadzieścia lat na rynku i uważa, że, że te pieniądze z inwestycji nie są tak istotne, może się kusić o to, żeby robić rzeczy ładne, takie, które go satysfakcjonują, budować swoje pomniki, ale no do tego trzeba dojść, no bo nie oszukujmy się, przedsięwzięcia deweloperskie są mniejsze lub większe, ale są planowane na zysk. Nikt nie zaczynałby tej trudnej podróży kilkunastomiesięcznej bez wizji czy planu na zarobek. Także tutaj kwestie estetyczne, tak tylko luźno rzucam. Pamiętajcie, żeby podpytać ludzi z zewnątrz. Ja sam wielokrotnie się na tym złapałem, że bardzo, bardzo twardo szedłem w jednym danym kierunku, mówiąc, że to jest najlepsze rozwiązanie. A nagle się okazało, że po rozmowie z jedną, dwoma, trzema osobami przekonały mnie do tego, że jednak się mylę. Że jednak to, co oni sądzą, jest lepszym rozwiązaniem i zazwyczaj też potrafią to uargumentować. Nawet w kwestiach estetycznych uwierzcie, że można przeprowadzić merytoryczną rozmowę. Myślę, że w dzisiejszym odcinku to wszystko. Takie króciutkie podsumowanie, żebyście mieli pełnię obrazu, jak skomplikowany i wymagający jest proces deweloperski. Nie jest to leciutki spacerek po miliony złotych, tylko ciężka, ciężka praca, gdzie ryzykując, może nam się to opłacić. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i słyszymy się w następnym odcinku. Na razie.